Słuchajcie, znowu dymy, Kulfon mnie straszy, że będzie mnie zgłaszał, bo coś tam. No tak, nie chcę występować na patostreamie, ale słuchajcie, to rzeczywiście jest program satyryczny. A dlaczego? No dlatego, że Kulfon nieźle mnie rozbawił, gdyż twierdzi, że on kulturalnie prosił. Kulturalnie prosił, a ja taki niekulturalny jestem i nie robię tego, co on chce. Przede wszystkim dlatego, że nikt mi nie kazał, ale po drugie dlatego, że gdyby poprosił kulturalnie, to może całej sprawy by nie było. Ale on nie poprosił kulturalnie, bo na przykład tylko dzisiaj nazywał mnie zjebem. Przepraszam cię, Kulfon, trochę byłem zajęty, więc nadrobiłem dopiero teraz. Ty mnie nie strasz swoją panią mecenas, że ona coś tam wyśle i tak dalej, dlatego że co, nie powiedziałeś jej całej prawdy? No właśnie, bo gdybyś powiedział, to pani mecenas pewnie by cię nie reprezentowała, bo by się spaliła ze wstydu. Ale wiesz, jak coś, to jak pani mecenas, wiesz, podziała, to możliwe, że ja jej coś tam odpowiem i wtedy reprezentować cię będzie ktoś inny. Może mniej taki, jakby to powiedzieć, martwiący się o swoją karierę. O, w ten sposób powiem. Kulfon, różnica między nami jest taka, że ja się twoim pożyciem małżeńskim i życiem rodzinnym nie interesuję. Odnoszę się tylko do tego, co sam publikujesz w internecie, a twoja żabka postanowiła się wypowiedzieć, więc ja się tylko do tego odniosłem. A co ty robisz i z kim i jak, zupełnie mnie to nie interesuje. Także nie musisz się chwalić albo żalić. A to, że ty mówisz, że ja nigdy tam, wiesz, z kobietą nic i rodziny miał nie będę, czy jakoś tak, a co cię to, chłopie, interesuje? To w ogóle nie jest twoja sprawa, no chyba że ty jesteś taki bardzo empatyczny, no to kurczę, no nie martw się, no. Ja wiem, że wielu z moich krytyków, czy tam hejterów, to by chciało wiedzieć kto, z kim, gdzie, jak, co robiłem. Ja wiem, że bardzo was to interesuje, ale to nie jest wasza sprawa i się nie dowiecie. Natomiast ten argument, że rodziny miał nie będę i w ogóle te gadki, że ja nigdy z kobietą nic nie ten... Słuchajcie, ja chodziłem do gimnazjum, kiedy jeszcze gimnazjum istniało. Nie ma w tym zakresie tekstu, który byście mogli użyć, żeby mnie teraz jakoś obrazić czy bardzo zasmucić. Naprawdę. Ja to wszystko już przerabiałem. A w liceum zresztą już mniej, ale trochę też. Więc nie ma takiego tekstu, który mi uświadomi, co mnie nie czeka. Pomijając, że wy nie wiecie i się nigdy nie dowiecie pewnych rzeczy z mojego życia, bo to nie jest wasza sprawa. Chyba że sam z jakiegoś powodu zdecyduję się o tym opowiedzieć. Ale to tylko wtedy. Nie rusza mnie to zupełnie. Oczywiście, że to nie jest miłe, kiedy się coś takiego słyszy, ale to tyle. Są rzeczy, które mnie już nie wzruszają, tak samo jak to, że ktoś powie, że mam zeza.
<laughs> Kurczę, no mam i co z tego? Słuchajcie, jeszcze jest taki kibic Kulfona, to mu tu może poświęcę jedno zdanie, bo on mi się kojarzy z takim przysłowiem: kibic z dala się nie wpierdala. Bajer, ty się zajmij swoim zdrowiem, a nie mną czy komentowaniem tego, co ja mówię, bo ty wyglądasz, jakbyś był jedną nogą w grobie, a drugą na skórce od banana. Zresztą momentami Kulfon też tak wygląda, zwłaszcza wtedy, kiedy mu się toczy piana w kącikach ust. Ale słuchajcie, Kulfon jest zdrowy, bo dzisiaj się pochwalił, co będzie robił, czyli mu konar zapłonął, a jak konar mu jeszcze płonie, znaczy mu zdrowie dopisuje. To fantastyczne, zwłaszcza biorąc pod uwagę, ile środków odurzających spożył podczas swojego życia i jak je mieszał i w ogóle jak higienicznie się prowadził. Także cieszymy się, Kulfon, naprawdę, że możesz. Słuchajcie, ja się nie znam, przecież ja nic nie wiem, ja nigdy niczego nie przeżyję, a czytałem w internecie, bo przecież ja tylko w internecie żyję, no w każdym razie w internecie czytałem, że długotrwałe spożycie narkotyków sprzyja u mężczyzn impotencji. Więc pogratulujmy Kulfonowi, że on jeszcze może. Teraz was pytam, widzowie Uszatka, jesteście tutaj, donosicie mu? Bo jeżeli mu donosicie, to dajcie znać w komentarzu, kto z was ogląda Kulfona i mu donosi, a mnie nie lubi. Dlatego, że Kulfon mówi, że ma ludzi, którzy mu donoszą, a zdaje się jest świetnie <laughs> poinformowany, aż wręcz powiedziałbym wzorcowo, o czym ja tutaj mówię. Tak jakby każdy materiał oglądał. Dosłownie. Ale to wy podobno mu donosicie, więc dajcie znać, kto mu donosi, to jeszcze ode mnie serduszko dostanie, naprawdę. Słuchajcie, Kulfon jeszcze powiedział, że jak ja myślę, że on będzie działał moralnie, to się mylę. Trochę się przestraszyłem, jak myślicie? Czy mi groził, czy to już groźby karalne, czy jeszcze nie? Napiszcie mi tutaj. Słuchajcie, swoją drogą to on mówi cały czas, że ja jestem jebnięty, upośledzony, chory psychicznie i tak dalej. To teraz tak, Kulfon, ja jestem ten jebnięty, upośledzony i chory psychicznie, a ty ze mną wchodzisz w polemikę, to słuchaj, ktoś by się jeszcze mógł pomylić, kto tu jest upośledzony. Dla mnie to ty jesteś bardzo ważny. Ja uważam, że ty zasługujesz na ogólnopolską sławę. Jesteś tak wyjątkowym człowiekiem. A ty, no smuci się moje serduszko, kiedy mówisz, że jestem nieważny, ale potem wiem, że jestem dla ciebie bardzo ważny, ponieważ tak często o mnie mówisz. Słuchaj, Kulfon, może jest tak, że po prostu ja ci się podobam i jak mnie widzisz, nie wiesz, jak sobie z tym poradzić, konar ci płonie i dlatego robisz się taki chamski i wulgarny ze strachu, bo sam boisz się swoich reakcji.
Słuchaj, no niestety, no mnie szans nie masz, ale jestem tolerancyjny. Zresztą wydaje mi się też, bo mówisz, że ja tak często mówię, że mi się coś wydaje, że możesz mieć tak samo z Jackiem, że Jacek ci się podoba i wtedy tak właśnie reagujesz. Tym bardziej, że powiedziałeś kiedyś tam, że ja jestem do Jacka podobny, więc słuchaj, może jesteśmy w twoim typie. Tylko wtedy to powiedz normalnie i ja to przyjmę i tyle. I nie musisz się tak unosić, klnąć, denerwować, być taki poirytowany, bo po co? Wolę kobiety, ale słuchaj, nie będę okrutny, nie powiem, zostańmy przyjaciółmi. Ale wiesz, specjalnie dla ciebie, kiedy będę o tobie mówił, mogę się nie golić na twarzy, bo wtedy ci się będę wydawał taki bardziej męski. Kulfon, bo ja ci coś muszę uświadomić. Ty tak nienawidzisz tego Jacka, ale jesteś do niego bardziej podobny niż ci się wydaje. I to nie tylko to, co sobie przypisujesz, współtworzenie kanału JTO, ale zauważ, że kiedy on o mnie mówił, to również mówił, że on ma obowiązki, których ja nigdy miał nie będę i że nigdy nie założę rodziny. Nawet mu w tej sprawie odpowiedziałem, podobnie zresztą jak tobie. I ten żart wstaje, wstaje i wstać nie może, który powtarzacie wszyscy, mówiąc o moim kanale Wstaje, poprzednim kanale, nawiązując do tej nazwy. Zresztą zdaje się też, że to był mój żart właśnie z początku kanału Wstaje, ale znowu, Kulfon, tutaj masz coś wspólnego z Jackiem, dlatego że Jacek też użył tego żartu i pamiętam, że kiedy użył tego żartu, to mimo tego, że nawet cię o to nie prosiłem, poświęciłeś część swojego live'a, strasznie jadąc wtedy po Jacku, że jak on może się nabijać z osoby niepełnosprawnej. A teraz zrobiłeś dokładnie to samo. Czyżbyś był hipokrytą? Pewnie tak. Kulfon, i mimo tego, że powiedziałeś, że nie zachowasz się moralnie, to pamiętaj. Na tym kanale udzielam się tylko ja, albo możesz się śmiać ze wszystkich osób, które na tym kanale będą się udzielać. Oczywiście to też zależy od kontekstu, w jakim się udzielają, ale ze mnie możesz się śmiać. Tylko ty masz takie bardzo ładne powiedzenie, które akurat bardzo mi się podoba i tutaj nie ściemniam ani nie żartuję. Sam powiedziałeś, rodziny się nie rusza i tego się trzymaj. Słuchaj, na koniec jeszcze jedno ci powiem, bo akurat będzie 10 minut i reklamy się ładnie włączą, bo przecież całkiem za darmo ci nie będę odpowiadał. No co ty, zgłupiałeś? Kulfon, to nie ja zacząłem tam całą historię, że ci będę kanał zgłaszał za prawa autorskie i ci kanał zamknę.
I tym podobne. I akurat w tej sprawie nie różnisz się niczym od Jacka, bo on też się zdenerwował dlatego, że się odezwałem. A prawa autorskie, no cóż, ja znam polskie prawo i wiem, kiedy jest dozwolony użytek i kiedy można użyć prawa cytatu, a że YouTube jest prywatną firmą i ma swoje regulacje i swoje widzimisię. Uszatku, ja nie będę takim kozakiem, bo niezbadane są wyroki automatu YouTube'a. Natomiast pamiętaj, że one działają w dwie strony. Kulfon, Jacek też podobnie jak ty wypominał mi to, że jak nagrywałem o nim, to miałem więcej wyświetleń, a jak o nim nie nagrywałem, to miałem mniej. I ty robisz dokładnie to samo. Widzisz tą koszulkę? Bardzo ją lubię. Stop war. Jeżeli chcesz coś ode mnie uzyskać, to możesz napisać mi na maila. Przez komunikatory różnego rodzaju czy telefon i tak bym z tobą nie rozmawiał, bo ty wszystko nagrywasz, więc to nie ma sensu. Tak dla zasady, bo nie mam z tym problemu, żebyś mnie nagrywał. Chociaż jak się nad tym zastanowię, to jednak miałbym problem, bo ty byś to potem gdzieś wyciągnął, przemontował, tak jak ci wygodniej i puszczał to na tych swoich live'ach jakieś tam pierdy, które byś stworzył, że ja niby coś powiedziałem, czego nie powiedziałem. Kulfon, ale ty wiesz, czemu ja o tobie nagrywam? Czy nie? Bo ja mogę przestać, jak przeprosisz. A najlepiej jeszcze jak wykasujesz te fragmenty niby żartów, które mówiłeś, takie śmieszne. Ha, ha, ha. A jak nie wiesz, to napisz do mnie, to ci wyjaśnię, tylko słuchaj, nie wierzę, że jesteś aż tak głupi. Ale ja tego nie zacząłem. A rodziny się nie rusza. Wspomniałeś coś tam jeszcze o Mareckim, tylko że widzisz, Marecki jest osobą, o której właśnie ja nie chcę nagrywać. I to bynajmniej nie dlatego, że się go boję. A jak nie wiesz dlaczego, to przesłuchaj ten vlog jeszcze raz, to przy okazji więcej zarobię, a ty się może czegoś dowiesz. Wy widzowie, cześć, trzymajcie się i do następnego. A dla ciebie, Uszatku, jeszcze zrobię tak, jak robi człowiek, którego tak bardzo cenisz, bo ciągle o nim mówisz na każdym live'ie i ciągle go pokazujesz. A więc będzie to specjalnie dla ciebie przekaz podprogowy, a więc skup się. Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. I możesz sobie to puszczać w pętli, aż zrozumiesz.